Nowy Scooby-Doo już zdążył podzielić publiczność i ja się temu kompletnie nie dziwię, ponieważ jest tu dużo dobrego i dużo złego i chciałem chociaż chwilkę więcej poświęcić, żeby wyjaśnić, jakie rzeczy ten film całkowicie zepsuł i jak mógł być dużo, dużo, dużo lepszy. Będą spoilery, ale chciałem się z wami podzielić, jak chociażby zmieniając niektóre żarty, można było sprawić, by ten film za 5, 10, 20 lat oglądało się znacznie, znacznie lepiej.
Like the wind, we'd be wild and free.
Aw.
Maybe don't do that again.
Pomijam całkowicie temat tego, że to nie jest film Scooby-Doo, który jest zagadką detektywistyczną. Jak to bardzo mądrze powiedział Andrew the Black Nerd, on zwrócił uwagę, że najlepszym filmem o Scooby-Doo w ciągu ostatnich kilku lat to jest film Na noże. Zgadzam się z nim całkowicie i naprawdę zacząłem nagle patrzeć całkiem inaczej na detektywa Bennion, czy jak on tam się nazywa. On takim troszeczkę połączeniem Velmy i <laughs> Scoobiego jest. Ale odłóżmy to na bok, odłóżmy ten element na bok, przejdźmy do tych żartów, które są teoretycznie najważniejsze w komediowej, dobrej historyjce Scoobiego Doo. Jak już mówiłem w mojej bezspoilerowej recenzji, którą znajdziecie tu i gdzieś tutaj pewnie linczek w karcie lata, jest tutaj mnóstwo żartów popkulturowych. Mamy odniesienie do tego, że ojeju, ty myślałeś sobie, że to jest Tinder, ha ha ha. Swoją drogą żart jest dobry. Uwaga, spoiluję wam żart. Żart jest taki, że myślałeś, że ktoś anonimowy ci napisał na necie, że Tinder to aplikacja do ścinania drzew, ponieważ mówi się Tinder, gdy tam się ścina drzewa. Fajny, słowny żarcik. Ja muszę przyznać, nie widziałem go w żadnym serialu ani w filmie. Podoba mi się. Ale nie jest to też żart, który sugeruje coś seksualnego, więc pasuje do tego naszego grona, powiedzmy, młodziutkich dzieciaków i nastolatków. Takich żartów jest więcej, ponieważ na przykład pojawia się Simon Cowell. Simon Cowell, którego kojarzycie z Idola czy tam cokolwiek innego, który ostatni raz był aktualny, był odpowiednim popkulturowym bohaterem w Shreku 2, bodajże 2004 rok, czyli około 20 lat temu, gdy wystąpił w Shreku 2, ale tylko w dodatkach, ponieważ w dodatkach do Shreku 2 był taki konkurs idolowy i właśnie były tam nagrane odpowiedzi Simona Cowella, który razem z Shrekiem, Fioną i kimś tam jeszcze oceniali te gwiazdy i ty mogłeś interaktywnie mówić, czy pozytywnie, czy negatywnie, i Simon miał różne mimiki robił. Więc gdy on tu się pojawia w 2020 roku, nie oszukujmy się, ja jako dziecko nie wiedziałbym, kto to jest. Jako nastolatek przewróciłbym oczami. Jako dorosła osoba tym bardziej przewracam oczami. Inna sprawa, zastanawiam się, czy to nie będzie po polsku Kuba Wojewódzki. Jak będzie, To będzie zabawnie dosyć, bo wygląda ten Simon bardzo jak Simon. Ale to jest kolejny przykład tego żartu popkulturowego, którym film czasem zdaje się, że musi nam wrzucić, żebyśmy się śmiali. Musi tutaj zrobić odwołanie do, uwaga, uwaga, do Shallow, czyli do wersji Bradley'a Coopera śpiewanej z Lady Gagą, tylko teraz to śpiewa Shaggy i Scooby. Po co? Nie mam pojęcia. Ale jest tutaj to właśnie robimy żart z tego, co jest popkulturowe i to sprawi, że za 10 lat będziemy mieli to zapomniane. W tym momencie powinien zaprotestować prawdziwy, wielki fan jakikolwiek Shaggy'ego i Scoobiego i całego serialu, ponieważ po pierwsze mamy obecnie serial Scoobiego Doo, w którym w każdym odcinku pojawiają się nowe postaci ze świata popkultury, kultury, polityki i tak dalej. Niedawno w odcinku był chociażby Neil deGrasse Tyson i Bill Nye, pojawiają się aktorzy, pojawiają się znane osobistości i to jest serial, który nawiązuje do klasyki, gdzie mieliśmy właśnie aktorki, Harlem Globetrotters i tak dalej, i tak dalej. I to była natura serialu, że on, mimo tego, że był serialem dla dzieci, wrzucał te popularne postacie, więc stawał się po 2, 3, 10 latach nieaktualny, no ale miał to w swoim DNA. Zatem teoretycznie rzecz biorąc, powinniśmy powiedzieć, że Scooby-Doo najnowszy jest usprawiedliwiony, ponieważ bierze, czerpie garściami z tych filmów i z tych seriali z wcześniejszych lat 70. Albo z tego najnowszego, który w co odcinek ma nową gwiazdę tygodnia. I ja bym się w pewnym sensie zgodził, gdyby rola gwiazdy tygodnia i gdyby to popkulturowe było wykorzystane fabularnie. Simon Cowell pojawia się w filmie jako żart, jako motywacja do rozdzielenia zespołu, a potem jako taki po prostu głupi żart. Nie pełni żadnej roli jako on, nie jest charakterem, nie ma zdania i tak dalej. Ma tylko jeden czy dwa nieśmieszne żarty i jest to bardzo, bardzo słabe po prostu, więc to nie jest wymówka. Musisz mieć najpierw postać, dopiero potem możesz pomyśleć, czy ta postać, jeżeli będzie się nazywać Michael Jordan, to będzie dobrym żartem. Co ciekawe, idealnie wyśmiewa ten pomysł i te problemy dotyczące tego pomysłu serial Teen Titans Go. Tak, mój ukochany serial. Ponieważ jest odcinek, w którym nasza drużyna Teen Titans Go jedzie do jakiegoś miasteczka, wesołego miasteczka, w którym pojawia się duch, a jednocześnie gwiazdą odcinka jest LeBron James, który przez cały odcinek jedyne co robi, to mówi: a kozłuję, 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 a kozłuję, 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 a idę pokozłować tam i tak dalej. Więc tutaj jest idealnie pokazane, że jego rola jako gwiazdy odcinka polega na tym, że się pojawia i macha do ekranu. Więc Teen Titans śmieją się z tego, jak właśnie w Scooby-Doo, w tym typowym oldschoolowym, nie potrafiono wykorzystać dobrego materiału, czyli też dobrej celebrity, dobrego celebryty, który pojawi się i coś tam zrobi.
Sandwich pain!
Oh, my tum-tum can't take it, bro!
That's just sad. I'm gonna go dribble over there now. Dribble, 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 dribble.
Inna sprawa, że ten odcinek Teen Titans Go to może być najlepsza parodia i omaż do Scooby-Doo, jaki ja widziałem w ostatnich 10 latach. Ponadto jest to też dobra historia i dobra zagwozdka, kto jest potworem, a kto nie i dlaczego jest tym potworem. Przeurocze, kocham, polecam, obejrzyjcie to sobie, gdzieś to można na pewno zobaczyć. Druga rzecz, która może się strasznie boleć jako fana Scooby-Doo, jest to, że wybieramy historię superbohaterską i sposób, w jaki ją opowiadamy. Nie robimy z naszej piątki superbohaterów, tylko bierzemy Blue Falcona, któremu głos podkłada Mark Wahlberg, robimy z Blue Falcona syna oryginalnego Blue Falcona, który w dodatku jest idiotą tak naprawdę, jest takim dobrym, poczciwym głupolem i Mark Wahlberg tak go gra. Akurat to mu wychodzi bardzo fajnie, bardzo w stylu Teda. Jego głos jest taki właśnie, taki trochę przepalony głupek, który ufa wszystkim za bardzo. Andy Samberg się kłania, to też byłaby dobra decyzja, gdyby taki głos wybrali. Ale właśnie koncentrujemy się na nim i na jego problemach i na tym, jak Dynomutt robi większość roboty za niego i w dodatku najwięcej roboty jego czarna pracownica albo czarna asystentka robi, co robi się jeszcze bardziej creepy, że nikt nie będzie pamiętał Didi bodajże jej imienia jako jej postaci. Wszyscy będą pamiętać Falcona i Dynamota, a 99% roboty robi Didi, czarnoskóra asystentka. Robi się to trochę creepy, na szczęście serial tego nigdy nie adresuje, nie robi z tego jakiegoś tam problemu, ale dla mnie to tak gdzieś taka lampeczka się zapaliła, że mogli to lepiej napisać. Problem pojawia się jednak taki, że Falcon i ten serial, który można z tego wyciągnąć, że tutaj będzie serial o przyglądach Dynamata albo Blue Falcona i tak dalej, robimy sequel albo spin-off, jest kompletnie niepotrzebny. Czy gdyby historia była całkiem pozbawiona, całkowicie naszego Falcona i gdyby nasza piątka musiała szukać tych elementów sama i elementy, które w filmie Didi przeszukuje mapy, ma swój jakiś tam system, doszukuje się, gdzie będzie następny cios Dicka Dastardly'ego, co teraz on zrobi i tak dalej. Czy gdyby jej cechy przekazać bardziej Velmie i odrobinkę powiedzmy Daphne czy komuś tam, czy gdyby Blue Falcona włożyć w Freda, to czy dalej byśmy mieli bardzo podobny film? Tak. I tutaj nagle pojawia się gwiazdeczka. To dlaczego mnożymy bohaterów, skoro mogliśmy zrobić pełną historię, właściwie w 100% taką samą, która byłaby tylko o tej piątce i nawet jeżeli byłby ten element superbohaterski, a wcale nie byłby, ponieważ już wyrzucamy żarty dotyczące właśnie superbohaterzenia, do jakich kosmitów, nie kosmitów i tak dalej i fabuła może w praktyce zostać prawie taka sama, Ale czujesz, że jest to bardziej historia Scoobiego i brygady i jest więcej miejsca na ich interakcje. Tutaj mamy kupę interakcji pomiędzy Didi a Shaggym, pomiędzy Falconem a Scoobym i ja po tym jak obejrzałem te minutki, gdzie oni ze sobą gadają, to kurczę, <laughs> aż mi zęby zgrzytały, że nie ma więcej miejsca dla tej piątki, ponieważ jeżeli jest jakiś problem z filmami aktorskimi ze Scoobym Doo, jeżeli chodzi o te dwa, które wyszły na początku XXI wieku, to to, że ja nienawidziłem tej ekipy, jak ona ze sobą współpracowała. Nie byli w żaden sposób naturalni, byli idiotami, nie byli dobrze pisani, nikogo z nich się nie dało lubić osobno, ale nie jako brygady. Nie czułem, że są zespołem. A tutaj naprawdę udało się napisać dobrą ekipę i zamiast koncentrować się jak najwięcej na nich, jak najwięcej Scoobiego w Scoobim, no to zróbmy Falcona, Didi, Dynomata, dodajmy do tego jeszcze Captain Cavemana. Captain Caveman, który jest pokazem nie do końca żartu popkulturowego, ale tego samego myślenia. Wrzućmy coś, co może nam sprawić, że będzie więcej pieniędzy, więcej seriali, więcej gadżetów, a potem się tego pozbędźmy. Dynomutt się pojawia na arenie, w jakimś dziwnym miejscu, do którego musimy pójść, żeby zdobyć jakąś czaszkę. Kompletnie nieistotne. Kompletnie nieistotne. Zaczyna bić bohaterów, potem zostaje wbity w ścianę i znika. I gdyby on jeszcze wrócił na samym końcu, no nie wiem, cokolwiek zrobił i gdyby miał dużo lepszy głos, bo podkłada mu głos Tracy Morgan, którego ja lubię jako komika, ale Captain Caveman miał głos mega zapitego białego 50-latka. Captain Caveman! Niestety Tracy Morgan takiego głosu nie ma i gdy on mówi Captain Caveman, to mi się robi smutno, ale jest idealnym przykładem problemu tego filmu. Zamiast skoncentrować się, co chwilę odpływamy w inne nutki, jakbyśmy się bali, że historia detektywistyczna znudzi ludzi. I to jestem w stanie zrozumieć. Jestem w stanie to zrozumieć, ponieważ obawa ta dotyczy także kina jako takiego. Zauważcie, policzcie sobie kryminalne filmy z nutką komedii z ostatnich 10 lat. Z ostatnich 5. Tak naprawdę rzeczy, które będziecie pamiętać, to jest, jeżeli faktycznie będziecie pamiętać, Morderstwo w Orient Expressie Kennetha Branagha, który nie zarobił na siebie specjalnie dużo hajsu, oraz Na noże. Na noże, które było tak ryzykownym projektem, że nikt się nie chciał za niego długo wziąć i gdyby Rian Johnson nie zrobił Gwiezdnych Wojen, to nie dostałby szans zrobić Na noże. Chociaż teraz wszyscy chcą robić sequele, sequele, ale nie ma więcej tego typu komediowych filmów, bo ludzie uważają, producenci, że to jest nudne, to jest materiał na serial, 40 minut rozwiązanie, a nie do kina wytrzymanie półtorej godziny. I ja rozumiem ten element i gdyby nasz Scooby-Doo trzymał się naszej fabuły, ale wyrzucił tę trójkę superbohaterów i zastąpił ich po prostu naszą brygadą, to film nie byłby detektywistyczny, bo wciąż byłby Dick Dastardly i ewentualnie Muttley kontra Scooby-Doo. Mielibyśmy bardziej poczucie wacky races, troszeczkę ścigamy się, kto szybciej ukradnie coś tam i tak dalej, Ale mielibyśmy przede wszystkim naszą brygadę. I ja naprawdę uważam, że tutaj tkwił diament, który został zniszczony albo zakopany przez producentów, którzy co kilka minut rozkazywali reżyserowi dodać żart popkulturowy, który nawiązuje do czegoś, co jest nowe, do czegoś, co będzie milenialsowe. To też jest na sam koniec, uważam, że to jest element, który może najbardziej boleć, ale jednocześnie jest najbardziej dziwny, ponieważ mamy w tym filmie żart,
Dog and a gangly dude that had this habit of using the word "like" at the start of every sentence.
Oh, that's Scoob and Shaggy, all right.
że Shaggy brzmi jak 50-latek udający 20-letniego hipisa. Co jest dobrym żartem o tego, jak <laughs> scenarzyści Scoobiego Doo na sam koniec lat 60. myśleli, że mówią dwudziestolatkowie. Tyle, że jest on wypowiedziany w filmie, w którym mamy teksty dotyczące właśnie, na przykład toxic masculinity rzuca w pewnym momencie Daphne, albo Daphne mówi, o, tutaj było whisky, jakaś tam smar do wąsów i coś tam, czy to jest mój ojciec. Czyli tutaj mamy 40-letnich reżyserów i scenarzystów, którzy próbują brzmieć jak milenialsi, jak tacy dwudziestolatkowie obecni, chociaż już teraz dwudziestolatkowie to już nawet nie milenialsi, a Gen Z. To jest już inna sprawa. Więc ten film jednocześnie żartuje z tego, jak sztuczne było to, jakie tropy narzuciliśmy na nastolatków w latach 60., a jednocześnie sam na siłę narzuca pewne tropy obecnym nastolatkom, by brzmieć aktualnie. Dlatego mamy właśnie to przewracanie oczami, dlatego mamy odniesienia do Tindera, dlatego mamy Shallow się pojawia. I to sprawia, że nie potrafisz wyjść z tego filmu, powiedzieć, kurczę, dusza, serce, kręgosłup Scooby-Doo, tylko myślisz, producenci próbowali mnie wyruchać, reżyser wyraźnie walczył, żeby była tam dusza i serce. I ta walka jest widoczna na ekranie i sprawia, że film jest nierówny jak cholera, o czym mówiłem już w recenzji bez spoilerów, ale tu chciałem się skupić właśnie na tej roli żartów i roli budowy bohaterów. Zauważcie, że pozbycie się tych elementów nie sprawia w żadnym momencie, że ten film staje się słabszy, a co nawet więcej, nawet nie będzie specjalnie krótszy. Film trwa 87 minut, zanim się zaczną napisy i jestem przekonany, że bez problemu utrzymalibyśmy tę długość bez tych postaci, albo po prostu zastępując. Polecam to wam. Zastanówcie się, w których scenach słowa Blue Falcona można wrzucić w Freda, albo w których scenach słowa Didi albo Dynomutta można wrzucić w Velmę i na przykład w Daphne. Zresztą czekam na wasze zdanie, jeżeli obejrzeliście. Czy uważacie, że moja analiza, czyli pozbądźmy się całkowicie Blue Falcona, pozbądźmy się Kapitana Cavemana i pozbądźmy się tych odniesień popkulturowych w większości, nawet ten Tinder niech tam zostanie i film dostaniemy dużo genialniejszy. I czy was też te bolały te żarty popkulturowe? To jest spoilerowy materiał, więc możecie spoilować ile chcecie w komentarzach. Ja musiałem nagrać drugi materiał prosto jak tylko skończyłem ten pierwszy, bo boli mnie to gdzieś tam, ten film mnie troszeczkę tak męczy.
Bo jest w nim potencjał. Zawsze jak widzę, że coś może być znakomite, a nie jest, to serducho mnie boli. Tak troszeczkę z filmami mam. Wolę, żeby same pozytywy wam mówić przez ekran, niż żeby się wkurzać. Wiem, wy wolicie, żebym ja się wkurzał. Teraz się wkurzam, że coś nie jest idealne. Dziękuję wam zatem za obejrzenie tego drugiego już materiału. Zapraszam oczywiście do lajkowania, subskrybowania, szerowania materiału. Im więcej wy pomagacie, tym bardziej algorytm YouTube'a mnie lubi. Dzięki temu wy możecie więcej moich materiałów oglądać. Dziękuję wam jeszcze raz i widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie.